Prowadzę gospodarstwo rolne zajmujące się produkcją roślinną i produkcją zwierzęcą. Od roku dwa tysiące drugiego w moim gospodarstwie użytkowane są maszyny New Hollanda. W momencie zakupu kombajnu C R w zdecydowanej mierze poprawiła nam się jakość zbieranego nasion w produkcji nasiennej, dzięki czemu nasze nasiona po prostu są lepszej jakości i mniejsze straty przy czyszczeniu nasion.
Nazywam się Mariusz Załoga, prowadzimy z tatem Zdzisławem gospodarstwo rolne na powierzchni osiemset hektarów. Siejemy głównie zboża, kukurydza, pszenica, jęczmień ozimy, rzepak ozimy. Na maszynach New Hollanda pracujemy od dwa tysiące trzeciego roku. Pierwszym zakupem był traktor w dwa tysiące trzecim T M sto sześćdziesiąt pięć koni, jest u nas do dziś. W dwa tysiące czwartym roku kupiliśmy C X siedemset osiemdziesiąt, który nam służył piętnaście, czternaście sezonów. W dwa tysiące ósmym roku kupiliśmy dwuletniego T X-a, który nam służył dwa lata. Sprzedaliśmy, bo po prostu był za mały. Kupiliśmy kombajn C X osiemdziesiąt osiemdziesiąt, który też służy nam do dziś. W dwa tysiące osiemnastym roku po prostu zdecydowaliśmy się, że zmienimy tego C X siedemset osiemdziesiąt po prostu na nowy, na nowy kombajn, bo wydajność była za mała, pola przybywało, po prostu zmieniliśmy na większy osiem kropka dziewięćdziesiąt. Z kombajnów ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni, jak i z jednego, z drugiego, z poprzedniego tak samo. Bardzo ładnie to chodzi, nie psuje się. Mają bardzo dobry serwis, po prostu szybka reakcja jest serwisu, nie trzeba czekać, nie trzeba się z nimi, za przeproszeniem, wykłócać o jakieś tam naprawy czy coś. Jest to po prostu sprawnie.
Prowadzę rodzinne gospodarstwo rolne zajmujące się tylko produkcją roślinną. Oprócz tego prowadzę działa-, firmę, która wykonuje usługi rolnicze. Głównie zajmujemy się siewem i zbiorem buraków cukrowych. W tym roku postanowiłem również zakupić nowy kombajn do zbioru zbóż i rzepaku. Wybrałem kombajn New Holland C X sześćset osiemdziesiąt. Głównie ze względu na bliskość dealera i, i wysokie kompetencje serwisu i bardzo szybką reakcję serwisu.
Kosimy od dwóch tygodni, na razie wszystko jest bez, bez żadnego zarzutu. Maszyna się bardzo dobrze sprawuje, jestem bardzo zadowolony, jest łatwa w obsłudze, nie mam żadnych zastrzeżeń.
Serwis firmy New Hollanda oferuje przeglądy przedsezonowe, dzięki czemu maszyny będą w okresie żniwnym pracowały bezproblemowo. Duża sieć placówek serwisowych firmy New Holland gwarantuje nam szybki dostęp do części i bliskość serwisu.
Marka New Holland w swojej ofercie posiada różne warianty finansowania fabrycznego. Finansowanie to, to może trwać nawet na okres do ośmiu lat. W takim układzie jesteśmy w stanie dopasować się do każdej potrzeby klienta.